Cześć.
Hej, jesteśmy w Hoek van Holland. Postanowiliśmy wybrać się dzisiaj na flohmarkt, czyli pchli targ. Jest to miejsce, gdzie można nabyć bardzo różne produkty w niskiej cenie, takie używane z drugiej ręki. Jest on organizowany w ostatnią niedzielę każdego miesiąca. I teraz idziemy zobaczyć, co możemy dzisiaj tam znaleźć.
Tak.
Zbliżamy się już do miejsca, gdzie zaczynają się stragany. Jeżeli ktoś przyjeżdża tutaj autem, to nie ma problemu z miejscami parkingowymi, ponieważ jest tu trzy dosyć spore, darmowe parkingi, więc ze znalezieniem miejsca nie będzie problemu. Chociaż jest już która godzina dziesiąta, no jest dosyć, dosyć sporo ludzi i
Tak. Miejsca nie było problemu, żeby znaleźć, nie?
dokładnie. Trzymaj.
No już się zaczynają pierwsze straganiki. Trochę zimno jest, choć słońce świeci, ale pięć na plusie, jak widać po Anecie włosach, włosach, że trochę wieje mocno, nie wiem, jak mnie będzie słychać.
Ale bardzo wieje.
Mam nadzieję, że dobrze. No i zaczynamy. No. Mnóstwo ludzi różnej narodowości. Polacy, Bułgarzy, Rumuni, Holendrzy, wiadomo, Niemcy. Stare, stare telefony, ciuchy. No normalnie można tu kupić wszystko. Widzicie tą głowę tej lalki? Wygląda strasznie, nie?
No nie chciałabym mieć takiej w domu.
<laughs> No. Jakby ktoś się chciał na ślub ubrać, również garnitury tutaj mamy. Armaniego.
Serio?
<laughs> Fullnówka. I no, dwadzieścia pięć, dwudziestopięcioletnia. Eee, sprzęt budowlany, wiertarki jakieś. Więc czyściutko. Fajne rzeźby, nie?
To takie zegary ładne.
No, stare zegary, jak u babci. <laughs> Mhm. Stare płyty C D z grami do PlayStation jeden, PlayStation dwa.
Stare. Pamiętacie coś takiego? Stare e, D V D. Kurde. Teraz wszystko Netflixy, nie Netflixy. Kiedyś tak się oglądało.
Ej, patrz na to.
No.
Jezu, w życiu bym nie chciała mieć czegoś takiego w domu. Przecież to jest przerażające.
Nie, no, fajne dla myśliwego na przykład, nie?
Weź właśnie normalnie.
No. Perfumy. Nie wiadomo, czy podróbki, czy oryginały, ale też są. Uuu. Nawet w taką zimną pogodę można sobie kominek kupić.
Gdzie ty masz to?
No tutaj.
Aha, na samym środku nie widziałam.
O,
Patrz jaki ten.
o jest i Elvis. Mikrofalówa. Tefal. Rowery elektryczne. Ciekawe jak baterie trzymają w takich rowerach. No fajny rower. No, ciężko trzymać kamerę. To jest naprawdę zimno, choć słoneczko świeci.
Zdjęcia, bo każdy wielbłąd.
Ale patrzcie, jakiej scenerii, scenerii to jest. Tutaj stateczki wpływają do portu, do Rotterdamu. Kiedyś nagram osobny film o Hoek van Holland. Na pewno no, warto, ale to chyba na, la, na lato.
No, jak będzie troszkę cieplej.
No dokładnie tak. Idziemy patrzeć dalej, co można dostać w takim flomarku. O, patrzcie, piły różnego rodzaju, szlifierki. O, jest maszyna do szycia. O. Również wiadomo, że w takim miejscu warto ee, zbijać cenę. O. Zresztą na tym polega taki flohmarkt.
Ale ludzi jest mnóstwo.
No, jak zwykle, no. Jeszcze pogoda w miarę fajna. Słonecznie, ale zimno. Jak to wygląda? Patrzcie, ile placów. To dopiero początek. A jeszcze head, head. Mnóstwo stanowisk. No nie. O, są i opony, felgi. Jakieś żyrandole.
Walizka starego typu. <laughs> Klimatyczna, retro taka. No. Ile ludzi, tyle opinii. Jedni uważają, że flohmarkt to zbiór śmieci, a inni uważają, że można tu naprawdę nabyć yy, super skarby. E, ja osobiście uważam, że naprawdę jest to fajne miejsce i można tu dużo ciekawych rzeczy znaleźć. E, sam kupiłem wiele rzeczy tutaj, które do tej pory używam, więc spoko. No. Karaoke. Są i rysoraki.
Ale jaki duży wybór.
Ciężarówki. Fajna. Fajna sprawa. Porsche, Ferrari. Więc dzieciaczek też znajdzie tutaj coś dla siebie. Mnóstwo zabawek. O, jest i kopareczka. O, jest Ferrari. Patrzcie, Ferrari. I zabytkowe auto. Oprócz e, straganów z różnymi rzeczami można również się tu napić kawy w cenie dwóch euro. Dużo trzy. Więc jak na dzisiejszą inflację to bardzo dobra cena. <laughs> No, takie budeczki.
Ale jeżeli chodzi o płatność, to przyjmują tylko od pięćdziesięciu centów w górę.
Tak.
Poniżej nie przyjmują monet.
No, dziesiątki, dwudziestki, bo czasami człowiek chce się nie pozbyć, ale oni też nie mają co z tym zrobić.
To nie tutaj.
Jest i to i to je. pięćdziesiąt centów można sobie skorzystać. Więc, więc jakby ktoś miał potrzebę, to również nie ma problemu. Akcesoria wędkarskie również można tutaj zakupić i od razu tutaj iść, można by próbować dane wędzisko.
Tylko trzeba kupić kartę, nie, nie zapominaj o tym.
Tak. No, można bez karty. Na przypale.
No właśnie.
<laughs> No. O, właśnie brata zgubiłem, muszę go znaleźć. <laughs> Jakby ktoś szukał walizki, również tutaj znajdzie. <laughs> Stare płyty D V D. Roberta De Niro.
Piłki. Zobaczcie, ile tutaj jest tych straganów. Cały plac. Jest to jeden z większych yy, targów, te, flomarków tego typu. O, stare garki. O, kto to pamięta jeszcze? Patrzcie na kasety. <laughs> Kurde. Jest sprzęt D J-ski. D J Pro. Rękawice bokserskie, czyli zwolenniki, zwolennicy sztuk walki też tu znajdą coś dla siebie. A z, bok, z boku manekin do treningu, ale nie, to tylko lalki. <laughs>
Jejku, misiek.
No. A ktoś jakby chciał sąsiada wkurwić, to też znajdzie coś dla siebie. Kupuje takie coś i się uczy grać. Ale mam fajnych sąsiadów, więc nie będę im tego robił. <laughs> No.
My już mamy nasze pierwsze zakupki za sobą. Taki oto komplecik sześciu kuferków. Oczywiście w takim miejscu trzeba się targować, więc dostałam rabacik i kupiliśmy je za sześć euro.
No. Nie no. Sami zdecy- sami zdecydujcie, czy tanio, czy nie.
Jak na razie jesteśmy zadowoleni.
No. Tego miejsca mamy najwięcej to świeczek różnego rodzaju i innych dupereł.
Tak, lampionów i wszelkiego rodzaju gadżetów do domu.
Tak.
I ja już coś widzę czarnego.
O. W dzisiejszych co czasach bardzo przydatna rzecz, olej. Mhm.
Ale tutaj są też nowe rzeczy.
O, są i nowe i, i ten, i używane. Więc patrzcie, ile, ile placu tutaj jest. Radia budowlane, z których muzyka napierdziela jakaś bułgarska chyba.
Misiu, ja ci mogę te zakupki spakować do plecaczka?
Nie możesz.
Misiu, kochasz mnie?
Kocham cię, ale ja nie kupywałem, ja nie ten.
Czyli... Ale ty płaciłeś, więc wiesz.
No.
O, trochę przestało wiać. Aneta pakuje swoje skarby, a my idziemy dalej. Mm. Są budki z wietnamskim żarciem i jakieś słodkie holenderskie e, gofry chyba. Mm. Są rowerki elektryczne. Ciekawe jak baterie w takich elektrycznych. No. O jest.
Pan ci pomachał.
Pozdrawiamy. Mhm. O, wędkarstwo. O. Co?
Żeby na słodko kupić coś.
No, patrzyłem, widziałem wcześniej. No. Jest tu kilka food trucków, więc głodny też nikt nie będzie. No i widzę ostre targowanie. Ostre targowanie. Nieudane. A niektóre naprawdę fajne rzeczy to są. O. Znowu kobietę zgubiłem. Jakby ktoś znalazł, proszę oddać. Przyda się jeszcze. Patrzcie, nawet monitor Apple'a. Pluszaki. Mhm. Jest i skóra. Jakby ktoś chciał.
Niektóre rzeczy są takie troszkę przerażające.
No na pewno. Jakieś czaszki zwierząt można tutaj dostać. No ale również jest tutaj rzecz, no akurat nie dzisiaj, bardzo dla mnie kontrowersyjna, a mianowicie e, kaski, e, czapki, ciuchy żołnierzy S S, jak i również e, hitlerowców, i gdzie na przykład w Polsce no nie do pomyślenia, żeby można było takie rzeczy sprzedawać. Jest bardzo karane to w Polsce, tutaj jest to normą, można sobie normalnie sobie zakupić tutaj swastykę Czy czapkę byłego żołnierza S S. No, dla nas, dla Polaka jest to e, niezrozumiałe. No, a tutaj to na takim plagu, e, targu i flomarku bez problemu można sobie to zakupić.
My już uciekamy do domu, bo jest jednak troszeczkę zimno, ale mamy nadzieję, że dzięki temu filmikowi zachęcimy Was do odwiedzania takich miejsc i kupowania towarów tutaj, no i dawania im drugiego życia, jakby nie było.
Dokładnie tak. Zapraszamy do oglądania naszych innych filmów.
Lajkowania i komentowania.
Pa!
Pa!